Więc tak, mamy tutaj żaz, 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 z, kuźwa. Mamy tu zarządzanie modami, mamy Rayman dwa Fix, mamy Higher Quality, Official Textures, mamy Remove Pirate Head D R M. Tutaj to są najważniejsze trzy mody i w sumie to tyle. Tutaj jeszcze możecie sobie wszystko poustawiać, tu musicie zostawić jak jest, to, to nie ruszajcie, ale to sobie zostawcie jak jest, chyba że Rayman dwa Fix. To tutaj głównie wszystko ustawiajcie tutaj. Pamiętajcie, to żeby ustawić tak, jest gicior. White Screen Patch jest fajny, tylko problem jest u mnie taki, że te ikonki są bardziej tak na środku ekranu, a nie po boku, więc nie wiem. Więc ja tego nie ustawiam, ale tak to powinno działać git. Spróbujemy. No, no i jest. O polski! Proszę, proszę, a jak, skąd wziąłem język polski? Już tłumaczę. Rayman dwa spolszczenie. Dosłownie ten film. Dosłownie tutaj Rayman dwa spolszczenie, Mediafire. Tutaj pobieracie. Przenosicie te pliki tak jak jest w instrukcji, czyli między innymi do folderu data, czyli tego folderu po prostu, ale jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, po wgraniu tekstur musimy je zsynchronizować, czyli klikamy tutaj. No i generalnie to tyle. Ja na początku tego nie zesynchronizowałem i mi wychodziły potworki w grze, ale po synchronizacji powinno być git, więc naprawdę to tyle. <sighs> Ja pierdzielę, nie mogę się doczekać, jak skończę szkołę i będziemy napierdzielać na streamach w Raymany.